Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Down i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o powrocie OG skinów i nowych broni. Tak dokładnie, nie przesłyszeliście się, dzisiaj znów będziemy kontynuować sobie temat z wczorajszego filmu na kanale, ponieważ w internecie pojawiło się kilka nowych informacji na temat powrotu kilku OG rzeczy na wyspę, w tym dodatkowo przedstawię wam, jakie dokładnie skiny niebawem wrócą do sklepu z przedmiotami, bo nie każdy z was wie, które z nich będą tam dostępne. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te dwa kozaki, które pojawiają się zawsze na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad 50% oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi, no i szczelcie tą łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie, no a my przejdźmy już do naszego głównego tematu tego filmu na kanale. Zanim jednak to zrobimy, to jak zawsze teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na 300 fałdolców i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie w prywatnej wiadomości, w innym wypadku nagroda mu przepadnie i spokojnie, bo dzięki temu, że wspieracie mnie tak chętnie w sklepie, ponownie do wygrania macie dzisiaj 300 fałdolców w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Miigao2 w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro o godzinie 16:35 i pamiętajcie, że już dzisiaj o godzinie 19 pojawi się live na kanale Miigao. No i tak, moi kochani, na moim wczorajszym filmie przedstawiłem wam informację na temat powrotu OG broni na wyspę Fortnite i głównie mowa tutaj o tej OG ładowanej strzelbie wraz z dodatkowym flintem oraz powrót pizzy, czyli przekąski z poprzedniego rozdziału trzeciego. Przedmioty te zostały dodane do gry w nowych rozszerzeniach rzeczywistości, które zawitały na wyspę wraz z aktualizacją 24.10, lecz co ciekawe, to nie jedyne, a na pewno nie ostatnie OG przedmioty, jakie niebawem powrócą na wyspę rozdziału czwartego. Ponieważ w internecie znów pojawiły się informacje na temat powrotu kolejnych OG przedmiotów do gry, lecz zanim przejdziemy do tego nowego przedmiotu, to chciałbym wam przypomnieć o OG przedmiotach, które znamy i nie trafiły jeszcze do gry po tej najnowszej aktualizacji. Żeby się tego dowiedzieć, musimy cofnąć się do postu Shiny, który opublikował dokładnie taki wpis przed aktualizacją i dał tam znać, jakie bronie wracają niebawem do gry i była tam mowa przykładowo o flincie, tej ładowanej pompie i oczywiście tej pizzy. Poza tym w tamtym poście dostaliśmy jeszcze informację na temat pistoletu na flary i on również niebawem zawita na tą wyspę, ale co się okazuje, do gry niebawem zostanie przywrócona kolejna strzelba, która również dawno temu była dostępna w Fortnite. A dokładniej według leakera o nazwie Wenzu na Twitterze, strzelby bębnowe i wzmocnione ściany zostaną wkrótce odblokowane. Strzelba otrzymała dane do pojawienia się w gablotach, a ściany mają pojawić się w skarbcach i tych nowych zrzutach zaopatrzenia. Tak więc jak widać, Fortnite ma jeszcze przygotowanych ogrom powracających przedmiotów do gry i od startu obecnego sezonu drugiego już wróciło mnóstwo starych broni, bo już otrzymaliśmy stare przedmioty, a znamy jeszcze kolejne trzy, które trafią niebawem na tą obecną wyspę. Tutaj jednak raczej nie są to jakieś kozackie przedmioty, bo pistolet na flary raczej rzadko jest używany przez graczy, a strzelba bębnowa to moim, i tutaj podkreślam, moim zdaniem najgorsza strzelba, jaka kiedykolwiek została dodana ogólnie do Fortnite'a. Głównie dlatego, że jest to strzelba, która zawiera chyba 16 naboi i strzela nimi tak samo szybko jak PM, no może troszeczkę wolniej, ale jest ona jak dla mnie strasznie słaba, jednakże nie można tego powiedzieć o nadchodzących metalowych ścianach. Ściany to jedna z najlepszych rzeczy, jaka kiedykolwiek trafiła do gry i do teraz zastanawiam się, dlaczego Fortnite postanowił usunąć ten przedmiot z trybu Battle Royale, ale tak czy inaczej przedmiot ten po kilku miesiącach trafia ponownie na tą obecną wyspę. Tutaj jednak nie zabrakło zmian, ponieważ kiedyś ściany te były dostępne do zdobycia w 5 sztukach, co pozwalało graczom po zebraniu jednego staka zbudować już metalowego boksa, a teraz niestety ściany te występują tylko i wyłącznie w 4 sztukach. No i spokojnie, bo dalej z nich możecie stworzyć takiego mini boksa, tylko zamiast jednej ściany i dachu stawiacie sobie metalowe schody i dalej jesteście schowani i nie jest to może jakaś gigantyczna zmiana tego przedmiotu, no i to właśnie te przedmioty niebawem powrócą do Fortnite'a. Jednakże ich zdobycie będzie trochę inne, ponieważ strzelba bębnowa ma być dostępna w skrzynkach, zrzutach i pozostałych podstawowych miejscach, a zaś same metalowe ściany mają być tylko w tych nowych zrzutach oraz specjalnych 3 skarbcach na wyspie. Dlatego też zdobycie metalowych ścian będzie was troszeczkę kosztowało i wydaje mi się, że obydwa przedmioty raczej na pewno będą dostępne do zdobycia w każdym miejscu, czyli luzem na ziemi, skrzynkach i tak dalej, i tylko teraz dodali je po prostu w tamte miejsca. Sama wyrzutnia na flary ma być dostępna w nowym rozszerzeniu rzeczywistości, więc w jej wypadku gracz będzie musiał zdobyć ją tylko i wyłącznie poprzez odblokowanie nowego rozszerzenia, tak samo jak teraz w przypadku pizzy, flinta oraz tej ładowanej strzelby. Jak widać, w ostatnim czasie Fortnite przywraca coraz to więcej starych broni i przedmiotów do gry i spodziewajcie się, że po kolejnych aktualizacjach znów pojawią się jakieś stare przywrócone rzeczy, ale co to będzie, tego my na teraz niestety nie wiemy. Tą informację o strzelbie i metalowych ścianach otrzymaliśmy po aktualizacji 24.10 i pozostałe przedmioty również otrzymamy po kolejnej aktualizacji, a wraz z tą następną aktualizacją te trzy przedmioty wymienione w filmie powinny trafić do gry. Na obecną chwilę nie jest to jeszcze potwierdzone, lecz w przypadku poprzedniego wycieku tak było, więc i tutaj raczej też tak będzie i spodziewajcie się, że powrócą one do gry po aktualizacji 24.20, lecz nie możemy zapomnieć też o nowych przedmiotach. Nie wiem, czy wiecie, ale do tej pory do gry nie zostały dodane wszystkie nowe przedmioty, nad którymi Fortnite pracował przed startem tego sezonu drugiego i miały trafić do gry i głównie mowa tutaj o nowym rodzaju pistoletu, który wygląda dokładnie w taki oto sposób. Jak widać, jest to nowy futurystyczny pistolet, który został przedstawiony nawet na grafice promocyjnej obecnego sezonu i nadal do tej pory nie został dodany do gry, lecz spokojnie, przedmiot ten na 100% niebawem zawita do gry, ale dopiero po kolejnej dużej aktualizacji. Twórcy gry Fortnite w tym obecnym sezonie nie wprowadzili jeszcze żadnej aktualizacji zawartości z nowymi przedmiotami, tak jak robili to sezon wcześniej, więc tutaj raczej nie wiadomo, jak to będzie wszystko wyglądało i wszystkiego dowiemy się dopiero w późniejszym czasie. Z samych broni to chyba wszystko i tak jak wspomniałem chwilę temu, pamiętajcie, że niebawem do gry będzie powracało coraz to więcej broni i dowiemy się o tym dopiero po kolejnych dużych aktualizacjach, a teraz przejdźmy sobie do tych OG skinów, które niebawem powrócą do sklepu z przedmiotami. Nie wiem, czy wiecie, ale po środowej aktualizacji w plikach gry zostały przedstawione usunięte wszystkie zakładki sklepu oraz dodane wszystkie nowe zakładki sklepu z przedmiotami i teraz w tle możecie zobaczyć wszystkie nadchodzące zakładki sklepu z przedmiotami. Jak widać, jest tam między innymi Ariana Grande, J Balvin, usunięte rok temu lub później oraz drugi dodatkowy zestaw przedmiotów od Ariany Grande i to właśnie te OG przedmioty niebawem ponownie zostaną dodane do zakupu w sklepie z przedmiotami za V-dolce. Przedmioty te wrócą do gry w przeciągu następnych 13 dni od aktualizacji, czyli na dzisiaj do maksymalnie 11 dni, ponieważ Fortnite, dodając nowe karty sklepu z przedmiotami do plików, zawsze i to dosłownie zawsze wydaje je przed kolejną dużą aktualizacją.
Dlatego też na teraz mają oni dokładnie 11 dni, aby przywrócić wszystkie te wymienione karty i tutaj chciałbym powiedzieć trochę więcej o tej ostatniej karcie, usunięte rok temu lub później, ponieważ karta Ariany Grande oraz J Balvina jest wam bardzo dobrze znana. No i tutaj jeszcze dodam, że sama Ariana Grande oraz J Balvin to również powoli takie podstawowe Fortnite'owe skiny, bo one również wracają bardzo często do sklepu z przedmiotami i Ariana jest średnio co kilka miesięcy do kupienia, tak samo jak oczywiście ten J Balvin. A dokładniej w tej karcie usunięte rok temu lub później znajdują się takie zwykłe i tutaj podkreślam zwykłe przedmioty kosmetyczne, jak na przykład tańce z rozdziału pierwszego, skiny z rozdziału pierwszego, drugiego oraz trzeciego oraz pozostałe przedmioty kosmetyczne, które były kiedyś w grze. Na 100% nie pojawią się tam zestawy ikon, zestawy specjalnych skinów i takie inne unikalne skiny, więc niestety, ale w tej karcie nie zakupicie niczego wyjątkowego poza jakimiś starymi przedmiotami, które były dostępne kiedyś w sklepie z przedmiotami. W tle tego filmu od dłuższego czasu możecie zobaczyć, jakie dokładnie skiny wracały w ostatnich takich zakładkach i jak widać są to takie typowe podstawowe Fortnite'owe skiny i nie nastawiajcie się na jakieś powroty potężnych OG skinów. Dodam tutaj jeszcze, że już teraz w sklepie z przedmiotami pojawiają się unikalne wielkanocne skiny, które trafiają do sklepu z przedmiotami tylko raz do roku i polecam wam zakupić te rzeczy, tym bardziej, że później przez kolejne 365 dni nie będzie dało się już tam kupić za V-dolce. Jak widać, Fortnite w ostatnim czasie albo próbuje dodawać stare przedmioty do gry, aby zachęcić starych graczy do ponownego zagrania w Fortnite'a, albo robi to tak po prostu, lecz to na pewno nie koniec powrotu starych skinów i broni bezpośrednio do gry. W najbliższym czasie spodziewajcie się powrotu jeszcze większej ilości takich rzeczy, bo twórcy gry Fortnite z każdym kolejnym miesiącem na miesiąc dodają do gry coraz więcej starych przedmiotów i nie wiadomo, na czym się to zakończy, bo jest ich po prostu coraz to więcej. Tak jak mówiłem, kolejne OG rzeczy pojawią się po kolejnej aktualizacji, tak więc jeżeli po jej dodaniu do gry pojawią się kolejne OG rzeczy, to od razu postaram was się o nich poinformować, tak więc obserwujcie kanał Miigao na bieżąco, a na 100% nie przegapicie żadnych nowych ciekawych informacji prosto z świata Fortnite, bo filmy pojawiają się tutaj każdego jednego dnia. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live będzie dzisiaj o godzinie 20:30, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego filmu na kanale. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o wszystkich przywróconych OG przedmiotach do gry i na jaki OG skin w sklepie z przedmiotami lub na jaki przedmiot na wyspie wy obecnie czekacie najbardziej, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny 20:30. Yo!